Hej, dzisiaj będzie kolejny odcinek z gier. Dzisiaj będziemy grać w, w takie malowanie ust. Dostałam czkawki, dlatego tak dziwnie mówię. <laughs> Dobra. Oj, oj, oj. O, sorry, nie chcę takiego czegoś. Nie Google Play. To start. Play. To jest strasznie fajna gra. Nie, ja nie chcę dalej iść, tylko ja muszę pomalować usta dokładnie. Tu się strasznie czasami ścina. O, jak widzicie, o. Mam jechać tak, jak ta pani tam pokazuje, dobra. Tak ta ręka tam nie pokazuje, ale ja sobie po swojemu. Ojeju. Dalej, bo już zaraz... What? A no tak. Tururu. Oki, łoki, doki. I idealnie nie zrobiłam, no nie? Świetnie. Jak ja praktycznie nic nie zrobiłam. Śmiesznie to wygląda. Bałwan na ustach, no. Po, po prostu bravissimo. O, reklama. Tu, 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 tu. Ale to nie jest prawda. To nie jest prawda. Mówię. Tak tego, tak tego się nie robi. Wierzcie mi. O, mój brat tu jest, czekajcie. Tak, nagrywam odcinek z malowania ust. Tutaj jedziemy, teraz będzie szaliczek. Przecież właśnie nagrywam, głuptasie. Wiem. Przecież ty też możesz nagrać odcinek. O Jezu, ale on mnie czasami denerwuje. A tu teraz kontur bałwanka jeszcze.
Blablabla. Co, nie chcę tego robić. To jest kontur naszego bałwanka. No, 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 no. Bip.
Facet z Warszawy wygrał sto czterdzieści osiem tysięcy pięćset złotych w oficjalnej aplikacji mobilnej.
Z telefonu wyjdę.
Ale jak to było?
Do dupy. Ta, ta, ta. Pa. Przyjdź później. Masz niebieski włos. O nie. Nie lubię tego. Patrzcie, co tu trzeba robić. Każdy jeden kwadracik. To mnie do szału doprowadza czasem, wiecie? O, czekaj, co to za włosy? Ładne. Widzicie, ona ma nie... zielone włosy, ta pani. Ale jej nohal jest dziwny. Dawaj, no już. Czemu nie da się kliknąć dalej? Hmm. Dawaj to. A może weźmiemy... O, no, da się, da się kliknąć dalej. Naprawdę muszę ci pomalować teraz te usta. Mm. Nie, jeszcze trochę się tu pomęczę. Albo nie, dziękuję, nie chcę się męczyć. Hmm. Ten wałek jest najgorszy, bo trzeba całą linię zrobić. No to już jest lepsze, nie trzeba całej linii, tylko można tylko to. Dalej.
Oh my god.
Dwa. Dziękuję bardzo. Co? Od kiedy cukier są różowe? To jest pokręcona gra. Od razu mówię.
Nie no, to sobie sama.
I'm hungry.
Wow. Play. Oj, jeszcze nie ust. Ojej. To może dzisiaj na tym skończę. Zrobię chyba cięcie i sama te usta tutaj zrobię. Pokażę wam efekt końcowy, ok? Zrobię cięcie i... No i no. No chyba muszę zrobić to cięcie, bo zaraz się po prostu zdenerwuję. To mam już efekt końco końcowy. O Jezu, ta czkawka mnie nie przestaje męczyć. Właśnie tak, tylko nasmaruję usta, żeby się tak błyszczały i, i chyba będzie już gotowy. Tu jest takie ładne coś. A w tym miałam głupią reklamę i dlatego może dobrze, że zrobiłam cięcie. No i teraz piękny efekt końcowy. No, no brawo, ja. Kolejna głupia reklama, no. Hmm, nawet nie zdążę się zadbać, a już kliknęłam krzyżyk. No trans. Stop. Dobra, naprawdę muszę zrobić cięcie. Pokażę naprawdę efekt końcowy. Dobra, to jest efekt końcowy i to chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. To ja już się z wami żegnam. Oj, głupia gra. Ale pa!